Opolski tu wypoczywam, odcinek czwarty, drodzy Państwo. Dzisiaj Góra Świętej Anny, jak można sądzić po widoku za moimi plecami. To miejsce jest ważne z kilku powodów. Powody historyczne to takie, że tutaj toczyły się walki powstańcze oraz jeszcze starszy powód, czyli miejsce wygasłego wulkanu. Ale są też powody współczesne. Góra Świętej Anny jest miejscem pielgrzymek, ponieważ tutaj znajduje się kościół, gdzie patronką jest Święta Anna, a na zboczach góry jest zespół kalwaryjskich kaplic. Zapraszam Państwa do zwiedzania tego miejsca, bo naprawdę jest co zwiedzać. Góra Świętej Anny należy do najwybitniejszych przykładów europejskich krajobrazowych sanktuariów kalwaryjskich. Organizowane od 1764 roku obchody kalwaryjskie ściągają w to miejsce każdego roku setki tysięcy osób. Dom Pielgrzyma wybudowano jeszcze przed wojną, a na początku lat 90. znacznie rozbudowano.
Współczesność podpowiadała, żeby go rozbudować i w 90. latach podjęto decyzję o tym, żeby zbudować drugą część, tą, która teraz jest niewidoczna. I tam jest trochę pokoi, w sumie powiem trochę pokoi, jakoś tak lepiej wyposażonych na dzisiejsze czasy, pokoi z łazienkami, ale tam no, jest miejsce dla 200 osób. I no, kiedy powstała taka konkretniejsza baza noclegowa, też robi się nie tylko te takie rzeczy, spotkania, które są podyktowane kalendarzem sanktuarium, ale są też rekolekcje, czy jakieś sympozja, czy na przykład można wynająć tutaj pokoje na jakieś spotkania takie biznesowe, urzędowe. Urząd Marszałkowski raz po raz do nas przyjeżdżał z jakimiś szkoleniami, no bo są właśnie pokoje o trochę wyższym standardzie, są sale konferencyjne i no, taka działalność Domu Pielgrzyma się rozszerzyła w ostatnich latach poza tylko ten zakres taki sanktuarium. Jeśli chodzi o koszt noclegu, to w pokojach dwuosobowych ten pokój kosztuje 80 zł.
Czteroosobowy 120, czyli to wychodzi po 30 zł od osoby za nocleg. Natomiast w starej części koszt jest 18 zł od osoby na takim łóżku, w takim pokoju, jaki jest. Sztandarowa pozycja konsumpcyjna to jest obiad śląski, rosół, rolada, kluski i to jest najchętniej odbierane, najchętniej zakupywane, czy to w sytuacjach, kiedy ludzie na odpusty przyjeżdżają, kiedy tutaj te obiady wydajemy na placu i wtedy wydajemy ich kilkaset w ciągu godziny, czy też grupy pielgrzymkowe, no, te chętnie korzystają z takich jakichś tańszych rzeczy typu udko, klops, to są potrawy, drugie danie za 10 zł. Także takie prostsze rzeczy. Ogólnie nie mamy tutaj restauracji, która by miała jakiś szeroki asortyment jedzenia. Ludzie przyjeżdżają do nas na krótko i nie potrzeba jakiegoś takiego urozmaicenia. Często korzystają z rzeczy takich prostszych. Dlatego mamy w asortymencie 4 pozycje takie podstawowe, jakiś kotlet z kurczaka. No i to wystarczy do obsłużenia tych naszych gości. Mamy organizowane przez nas, to w gruncie rzeczy są przede wszystkim rzeczy dla młodzieży, przez duszpasterzy z domu Pielgrzyma. Prowadzą oni tutaj duszpasterstwo młodzieży i są spotkania, na przykład ostatnio były wakacje z Bogiem. Mieliśmy tutaj około 200 dzieci, które mają taki tydzień rekolekcyjny, ale tak dostosowany dla dzieciaków, z zabawą, z jakimiś konkursami i tak dalej. Także to jest jakieś takie ważne spotkanie. I potem wielokrotnie są spotkania dla młodzieży takie rekolekcyjne, weekendowe, od piątku do niedzieli. Już krócej niż to Święto Młodzieży, bo to jest bardzo tłumne i takie dosyć długie. Natomiast te inne spotkania trwają przeważnie 2 dni.
Bardzo często wracam do tego miejsca, bo jest dla mnie takim miejscem, gdzie można odpocząć zarówno duchowo, jak i właśnie religijnie, jak i fizycznie. I jest tutaj wiele takich zakątków, które pozwalają wyciszyć się, jak również wyedukować. Są wspaniałe miejsca geologiczne, jest tutaj bardzo bogata flora, fauna.
Miejsce jest takie magiczne. Może to nie jest dobre określenie na religijnej imprezie, ale te kapliczki, kalwaria zadrzewiona, taka właśnie zacieniona, kaplica, która jest w domu pielgrzyma, która jest kaplicą cudów, tam mnóstwo nawróceń ludzie przeżywali, bardzo dużo, bardzo dużo ofiarowanych modlitw w różnych intencjach. No i sama bazylika, która jest przepiękna, góruje, tak jak się jedzie autostradą, widać ją z daleka. No, myślę, że miejsce jest takie, nawet czasem jak jadę skądś, gdzieś wracam z wakacji, zatrzymuję się na mopie <laughs> i idę sobie, bo to jest można taki sobie zrobić przerwę, postój na autostradzie, zatrzymać się na mopie i pójść, to jest 15 minut do bazyliki, po prostu spotkać się ze świętą Anną.
Tych, którzy przybywają tutaj z jakichś takich celów, w celach ściśle religijnych, jest 150-180 tysięcy rocznie. I teraz no już tylko szacunek pozwala stwierdzić, jaka część tych, którzy tutaj są, do komunii przystąpili, a którzy przyjechali popatrzeć, pozwiedzać, po prostu spędzić trochę czasu. No i tak powiedzmy no szacunkowo mnożymy tą liczbę przez dwa, gdzieś to 350-400 tysięcy, to można myśleć, że jest. W sumie to jest dużo, bo to jest statystycznie 1000 osób dziennie. Jedna rzecz jeszcze powstanie, mamy nadzieję, że w przyszłym roku chcemy dokończyć właśnie tej rozbudowy Domu Pielgrzyma, która spowodowała powstanie tych pokoi z łazienkami. Chcemy dokończyć i wyremontować, przygotować do użytkowania taką dużą salę konferencyjną, która może mieścić 350 osób. Bo te, które mamy, to tak są do 100, do 200, taka trochę skromniej wyposażona. Jak przyjeżdża większa grupa ludzi, to właśnie mamy naprawdę na miarę możliwości noclegowych, to nam brakuje miejsca na spotkanie. I w przyszłym roku mamy nadzieję, jeśli to się da załatwić, to powstanie właśnie ta sala konferencyjna taka na 300 albo 350 osób.
Punktem centralnym odwiedzin jest barokowa bazylika, która króluje nad miastem.
W roku 1983 to miejsce odwiedził papież Jan Paweł II. Zdjęcia z jego wizyty można oglądać w Muzeum Diecezjalnym. Na Kalwarii znajduje się ołtarz, gdzie papież odprawiał mszę. Góra Świętej Anny rozpoczęła starania o wpisanie na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Szczegóły dotyczące ośrodka można znaleźć na stronie internetowej widocznej u dołu ekranu. Wizyta na Górze Świętej Anny powoli dobiega końca, drodzy Państwo. Za tydzień zapraszam na kolejny odcinek programu Opolskie tu wypoczywam. Pokażemy równie atrakcyjne miejsce jak Góra Świętej Anny. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.